Piszę list do pana prezydenta. Mam dosyć, to jest nieznośne, ta bieda, a znając i widząc ten potencjał w tym narodzie, to jest tak, jakby być w tym narodzie, widzieć, że ten naród ma już możliwość dosłownie do odsłonięcia sobie bramki numer jeden wspólnie, za którą kryją się miliardy euro, a mimo wszystko już jest to tak po prostu obecne, no przeze mnie widoczne, zrozumiałe, co pisałem w Księgach Życia Fajniejszego i dokańczam dalej, to nadal podążamy w tym narodzie, jakby gdy zawieje wiatr, to ta zasłona odsłania się i odczuwane nam jest ciepło i promienie tego bogactwa złota wielomiliardowego. Ile wiatru trzeba, by firanka w końcu przesunęła się w dal, by odsłoniła nam ten raj. To bogactwo, które chcemy mieć, by mieć znacznie lepiej, by bogactwo to innych też mogło donatchniewać i wszystkie narody by mogły wzbogacić się razem też z nami, bogato, podobnie i lepiej odtraumić świat cały. One, two, three, four. Wiatru jakoś tylko trochękowo, sporadycznie. Dzięki duszom J H W-chowym, prawdziwie umarłym i wielu modlitwom, dzięki synagogom, dzięki meczetom, dzięki kościołom rzymskokatolickim jest to możliwe, że anielne Babilonu czy Egiptu nie zasłonią przed nami tego, co jest nam bardziej to miłe. Większe bogactwo niż obiecują nam aniołowe Babilonu czy Egiptu, które nam proponują, byśmy mieli takie wielkie wow, wielkie wygody, luksusy, bogactwo, a w renomie dusz J H W-chowych osłabienie, osłabienie ewolucjonistyczne, niedoświadczanie ewolucjonizmu, mega bogato, a od dusz J H W-chowych, zyskując ugodę, Na bogactwo w odniesieniu do tego, co proponują anielne Babilonu i Egiptu. Jak ugoda jednej dziewczynki, która pokazuje, jak cieszy się koleżance u siebie w pokoju, zamiast dopuścić koleżankę do tego, może mama bardziej, że mama dopuścić do możliwości doświadczenia wielonasto, nawet wielodziesiątkowo, ilościowo, dzieciowo w przedszkolu, w którym znaczniej, radośniej i barwniej o wszelakie różne zabawy. To gdy jest dużo animatorów, animatorek, które interesują się dzieciami i pomagają im cieszyć się mądrze, traktując jako mądre, a nie jako głupie. Wtedy w dzieciach to zaistniewa, że rozwija się w nich mądrość, a nie, że mają rozwijać się na głupie. To dobrze wychodzą wtedy światowo, jako sobie te dobre, te dobre.